Dzień dobry. Kurczę, chyba z tydzień mi nie było, co? Odpoczęliście trochę ode mnie? No, ale przed świętami jeszcze coś tam nagram. Słuchajcie, tak mi przyszło do głowy, żeby nagrać filmik na temat stanów umysłu. Stanów, w jakich się wprowadzamy, w jakich się znajdujemy. Bardzo często my to nazywamy, nie wiem, ja jestem zły, ja jestem smutny, ja jestem wesoły. To jest bardzo, bardzo błędne i bardzo <laughs> niebezpieczne sformułowanie, bo w tym momencie utożsamiamy się z naszymi emocjami. Tak? A pamiętajmy o jednej rzeczy, że nasze emocje to nie jesteśmy my. Tak? Czyli na przykład jeśli mówisz, że jestem zły, nie jesteś zły. Jesteś cały czas tym, kim byłeś, <laughs> tak? Tylko w tym momencie, nie wiem, dominującą emocją, która, nie wiem, ogarnęła twój umysł, twoje ciało, jest złość, tak? Tak? Jesteś w poczuciu złości. Nie jesteś smutny. Jesteś w tym momencie, nie wiem, w poczuciu smutku, tak? Są etykietki, tak samo jak jakieś tam, nie wiem, nazwy, no nie wiem, jestem prawnikiem. Nie jestem prawnikiem. Wykonuję zawód prawnika, tak? Nie jestem sprzątaczką, nie jestem biznesmenem, nie jestem... Ja wykonuję zawód, taki wykonuję taki zawód, ale ja to jestem ja, tak? Zauważcie, że jak słowo ja, bardzo magiczne, niedostrzegane przez nikogo, ale zauważcie, że to jest kwintesencja tego, kim my jesteśmy. Ja jestem ja, tak? Zauważcie, jak ktoś się o coś was pyta, nie wiem, i ty chcesz się zgłosić, to mówisz to ja, ja, tak? Ja, to ja zrobiłem, to ja jestem, ja. Słowo ja. Kim jest ja? Ja to jesteśmy my, tak? To jest nasze prawdziwe określenie tego, kim my jesteśmy. My nie jesteśmy, ja nie jestem, nie wiem, <clears throat> mężczyzną, człowiekiem, nie wiem, białym, rasy białej, czy tam nie wiadomo co jeszcze. Nie jestem prawnikiem, nie jestem biznesmenem, nie jestem kierowcą, nie jestem. Są tylko rzeczy, które tam jakoś tam wykonuję, które w tym momencie są czynności nasze. Ja jestem ja. Tak? To jest trochę taka abstrakcja. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Dla wielu to może być niezrozumiałe, bo to jest ciężkie do zrozumienia. Ale właśnie najgorsze jest utożsamianie się ze swoimi emocjami, bo w momencie, w którym się utożsamiasz ze swoimi emocjami, stajesz się tą emocją. To rzeczywiście stajesz się tą emocją. Czyli jeśli rzeczywiście otacza cię w tym momencie uczucie smutku, I ty się utożsamisz z tym uczuciem, to ty stajesz się tym smutkiem. Zauważcie, że w tym momencie nagle całe ciało wasze staje się smutne. Całe otoczenie wasze się staje smutne, bo się utożsamiliście z tym uczuciem. Po co? Musimy zrozumieć jedną rzecz tak naprawdę, że takie stany emocjonalne, one są, były i będą, tak? One się będą pojawiały. Po co z nimi walczyć? Po co walczyć ze smutkiem, żalem, tak dalej? Te emocje się będą pojawiały, zawsze się będą pojawiały. Możemy minimalizować stopień ich występowania, ale one będą zawsze. A kurde, po pierwsze ważne jest, żeby się nie utożsamiać z tymi negatywnymi emocjami, bo jeśli nagle utożsami się z tymi negatywnymi emocjami, stanie się tą negatywną emocją. Po drugie, wyzbyć się etykietek, plakietek, które nam przypisują, nie wiem, ty jesteś sumienny, ty jesteś uczciwy, ty jesteś taki siaki. To jest strasznie niebezpieczne. Jeśli ktoś powie ci, że ty jesteś wielkim mówcą estradowym i ty sobie pomyślisz, kurde, rzeczywiście jestem. I zauważcie, w tym momencie każde wyjście na estradę to będzie taka presja, presja otoczenia. Przecież jestem wielkim mówcą estrady, nie mogę zawieść tłumu. No kurde, ludzie. To nie o to chodzi. Dobra, bo się znowu zaczynam rozkręcać, znowu widzicie, znowu wróciłem. Jeszcze fajny filmik na pewno nagram. Mam w głowie fajny film do nagrania przed świętami. Ale do tego się przygotuję. Kurde, patrz, zawsze z bomby kręcę te filmiki, a do tego filmiku się przygotuję. A może właśnie chodzi o to, żeby się nie przygotowywać? Nie wiem. Dobra, życzę wam wspaniałego dnia dzisiaj. A cieplutko dzisiaj jest, naprawdę, wyjdźcie z domu, dzisiaj jest bardzo cieplutko. Fajna pogoda, fajna pogoda. Trzymajcie się, na razie.